14-letnia gimnazjalistka właśnie rozpoczyna lekcję informatyki z wychowawcą Piotrem Gądkiem. Dziewczyna jest wściekła na koleżankę z klasy za to, że ta wciąż jej nie wierzy. By ją przekonać, poinformowała na portalu społecznościowym, że jest w związku. To ma ostatecznie przekonać wszystkich, że ona i Paweł są parą.
Mam pytanie. Ustawiłaś na fejsie status, że jesteś w związku?
No i co w tym dziwnego?
No nie wiem, może to, że nie ustawiłaś z kim?
Dobrze, zajmujemy miejsca. Proszę o ciszę.
Jezu, mówiłam ci, że nie chcę robić Pawłowi obciachu, jeszcze się z tym ukrywamy.
<laughs> Akurat, niby czemu?
No bo jesteśmy razem dopiero 2 dni. Jeszcze mamy czas, żeby się ujawnić, zresztą nie wszyscy muszą wiedzieć.
Tak, jasne.
Proszę o spokój. Dzisiaj zajmiemy się arkuszem kalkulacyjnym.
Jezu!
Ja wiem, że to może nie jest zbyt porywające, ale na pewno wam się przyda. Okej, czy ktoś wie, co to jest kalkulacja?
Kalkuluję to ja w drodze do szkoły, <laughs> czy dostanę pałę, czy nie.
To akurat jest wartość niezmienna.
O, hej, cześć! Słuchaj, musimy pogadać.
Koleżanka Justyny jest przekonana, że dziewczyna oszukuje. Szuka sposobu, by udowodnić, że przyjaciółka wcale nie zna licealisty i z nim nie spała.
Co się stało?
Słuchaj, ty naprawdę wierzysz w to, co Justyna wygaduje od wczoraj? Że straciła z Pawłem dziewictwo i w ogóle, bo ja nie.
Bo ja wiem. W sumie to po co miałaby kłamać? Cała szkoła o tym huczy, po tym jak się wczoraj pocałowali.
Kłamie, bo chcę być mega popularna. Poza tym najgorsze w tym wszystkim jest to, że okłamuje też nas, a jesteśmy jej najlepszymi przyjaciółkami.
Nas okłamuje?
No weź, nie mogła z nim stracić dziewictwa, bo wcześniej mówiła, że mega się tego boi. Poza tym wtedy powiedziała mi, że z nikim się nie spotyka. I co, tak nagle straciła z nim dziewictwo? Weź, nawet do mnie nie zadzwoniła, to niemożliwe.
Sama nie wiem.
Dobra, przyznaję. Może sobie mówić, co chce i kiedy chce, ale mogłaby nam powiedzieć prawdę, my byśmy jej nie wydały.
Ja w sumie nie.
Ej, słuchaj, bo mam taki pomysł. Masz może numer do jej starych?
Mam do jej domu. Ale po co ci on?
Daj, zadzwonię i powiem, że koleś dużo starszy od Justyny zaciągnął ją do łóżka.
Odwaliło ci? Z tego będzie mega afera!
No i co? Przecież to nie ja tak mówię, tylko Justyna gada takie głupoty. Przecież każdy może zadzwonić do niej do domu i to powiedzieć.
Alina?
Co? Co ty ode mnie chcesz? No ona nas okłamała, czy ty tego nie widzisz? Dasz ten numer?
No dobra.
Anastazja Sobańska w nocy usunęła z internetu swój blog. Uczniowie jednak zdążyli skopiować go i rozpowszechnić obszerne jego fragmenty. Ilona, najbliższa przyjaciółka Anastazji, też przeczytała kilka z nich i jest wściekła.
Ale ja mam dziś te twoje tłumaczenia. Jak mogłaś napisać o mnie chłopaku, w którym się zakochałam? Przecież to tylko ty wiedziałaś o tym, że wieczorami stałam pod jego domem i raz nawet udałam ankieterkę, żeby cokolwiek się o nim dowiedzieć.
No tak, ale nikt tego nie pokojarzy, spokojnie.
Wszyscy to pokojarzą, jak się dowiedzą, że to ty napisałaś tego bloga.
Dlatego nie mów nikomu, błagam cię, proszę.
Ale po co ty to zrobiłaś? Po co opisałaś te wszystkie historie? Przecież to były nasze tajemnice.
Ilona, ja traktowałam tego bloga jak pamiętnik. Myślałam, że czytają to tylko obcy ludzie. Przecież specjalnie nie podawałam nazwisk. Przecież nie zdradziłabym ci, jesteśmy przyjaciółkami.
Właśnie już nie jesteśmy.
Co ty, Ilona?
Nienawidzę cię.
Ilona!
Nienawidzę cię!
Rozmowę dziewczyn słyszał Patryk Głowiński z gimnazjalnej pierwszej B. Chłopak już wie, kim jest autor sławnego bloga.
Ja nie chcę stracić przyjaciółki. Naprawdę nie sądziłam, że ktoś przeczyta i skojarzy te wszystkie historie. Mam nadzieję, że nikt poza Iloną nie zorientuje się, że to ja jej opisałam. No nic, spróbuję jeszcze czegoś przeprosić, może jeszcze nie wszystko stracone.
To Anastazja napisała tego bloga sławnego na całą szkołę, o którym wszyscy gadają i nie mogą przestać. I to ja to odkryłem. No po prostu jestem najlepszy. Coś czuję, że będą z tego niezłe korzyści.
Panowie, kawkę, herbatkę?
Dziękuję.
Dziękuję.
Dzięki.
Nauczyciele wciąż nie przestają interesować się internetowym blogiem Anastazji. Chcą się dowiedzieć z niego jak najwięcej o swoich uczniach.
Niezłym językiem jest to napisane. Sama przyznasz, że ktoś ma talent pisarski.
No, powiem ci, że bardzo dobrze się to czyta. Szkoda, że nie mam kogoś takiego w gazetce szkolnej.
Ale przecież nie to jest najważniejsze. Chyba należałoby ukarać kilka osób za rzeczy opisane na tym blogu.
Daj spokój, ktoś opisał parę wybryków.
Wybryków? Słuchajcie tego. Dosypaliśmy jednej nauczycielce marychy do herbaty, ale nie zadziałało.
No ale kogo mamy za to ukarać, skoro nie wiemy, kto to zrobił?
Basia, może to o tobie?
Co?
No, nie masz wrażenia, że ostatnio miałaś lepszy dzień?
Słuchajcie, gruszka na haju, biegająca po szkole.
Jezu, nie wiem, wy nie myślicie, że oni mogli mi to zrobić?
Proszę was, przestańcie czytać te głupoty, bo naprawdę będę się bała tutaj przychodzić.
O Jola, no daj spokój.
Pokaż to.
No dokończ herbatkę.
Nie, dziękuję. Dzisiaj kawa.
Barbara Gruszka, nauczycielka biologii, zaczyna właśnie godzinę wychowawczą w gimnazjalnej pierwszej B. Dla nauczycielki to doskonała okazja, żeby porozmawiać z uczniami o sławnym na całą szkołę blogu.
Leszczycka.
Dobrze, kochani. Na dzisiejszej godzinie wychowawczej chciałabym z wami porozmawiać na temat bloga, o którym już pewnie słyszeliście.
No kto go nie czytał?
O Maryśce w herbacie też było.
A no właśnie. No to jeżeli chodzi o tę sprawę, to chcę wam powiedzieć, że THC Niestety, ale rozpuszcza się tylko w związkach organicznych, czyli w tłuszczach i alkoholu. W wodzie niestety nie. Tak więc przykro mi, ale nie ma szans, żebyście podali to któremukolwiek z nauczycieli.
To może seteczkę?
No, Patryka, o tobie to pewnie nie jedna historia jest na tym blogu, co?
A no nie jedna, nie jedna.
No właśnie.
Bardzo mnie to cieszy, że moje wyczyny są w internecie. No jestem jak na razie zmartwiony tym, że tak mało o mnie mówią. No ale pogadam z autorką i wszystko będzie okej.
Skąd wiesz, że to dziewczyna?
A no ma się te swoje kontakty, informacje.
Aha. A wy wiecie coś na ten temat?
Nie.
No. No to Patryk, zdradź może nam tę tajemnicę.
No dobra. To była ta Anastazja z pierwszej D. Podsłuchałem dzisiaj rano, jak gadała z koleżanką właśnie o tym, że się tam coś nabluzgały na siebie czy coś.
Anastazja, czyli wszyscy już wiemy, prawda? Jeżeli potwierdzi się, że to Anastazja jest autorką bloga, to obawiam się, że może mieć poważne kłopoty. Przecież kiedy jej koleżanki i koledzy dowiedzą się, że to ona opisywała ich tajemnicę, to mogą zacząć ją szykanować. Ja naprawdę bardzo się o nią martwię.
Na następnej przerwie do szkoły przychodzi ojciec 14-letniej Justyny Siwek. Mężczyzna chce z nią natychmiast porozmawiać. Bardzo zdenerwował się anonimowym telefonem i informacją, że jego córka uprawiała seks z 18-letnim chłopakiem.
Ktoś do mnie zadzwonił z twojej szkoły i powiedział, że sypiasz z chłopakiem z klasy maturalnej.
Co ty mówisz?
Chcę wiedzieć, czy to jest prawda.
Chodź ciszej. Co ty opowiadasz? Skąd ci to przyszło w ogóle do głowy?
Jakaś dziewczyna do mnie zadzwoniła i powiedziała, że sypiasz z chłopakiem z ostatniej klasy, z klasy maturalnej.
Ale jaka dziewczyna?
Ale to nieważne, jaka dziewczyna. Chcę wiedzieć, czy to jest prawda. Powiedz mi, tak czy nie?
Nie możesz mi w ogóle pytać o takie rzeczy. To jest moja prywatna sprawa, rozumiesz?
Ale ty nie masz prywatnych spraw. Ty masz 14 lat. Słuchaj, pokażesz mi go, czy mam go sam znaleźć?
Nikogo ci nie pokażę, daj mi spokój, nie rób mi siary, idź do domu, jesteśmy przed szkołą.
Justyna! Justyna, wróć tu!
Po co on tu przyjechał? Wszystko mi zepsuje. Nie mogłam mu powiedzieć, że nie spałam z Pawłem, bo by się wydało, że kłamałam. Ciekawe, która była taka mądra i zadzwoniła do mojego starego. To na pewno była Alina, ta kretynka.
Wściekły mężczyzna szuka w szkole Pawła Kwapińskiego. Koleżanka Justyny podała mu przez telefon nazwisko chłopaka, z którym rzekomo sypia jego córka.
Tak, ten w czarnym tam stoi, tak.
Ten w czarnym? Co zrobiłeś mojej córce?
Ja nic, co ty chcesz, człowieku?
Co jej zrobiłeś?
Co ty chcesz, człowieku, ode mnie?
Przespałeś się z nią, tak?
Ja... Z kim?
Z kim? Z Justyną. Wszystko mi powiedziała.
Co tutaj się dzieje?
Ona ma 14 lat, rozumiesz?
Co tu się dzieje?
Rozumiesz?
Panie Siwek, co pan robi?
To jest nielegalne.
Tak, widzę.
Prokuratura się tym zajmie, a ty pójdziesz siedzieć.
Panie Siwek, porozmawiajmy spokojnie na osobności, dobrze? Zapraszam do pokoju, wytłumaczę mi pan, o co chodzi.
Dobrze, ale co to jest za szkoła? Może mi pani wytłumaczyć? Czy się zadzwoni po policję?
Ej, stary, kto to był?
Chyba ojciec tej dziewczyny. Tej Justyny, nie?
Tej małolaty, co on z tym prokuratorem?
Tak. Nie wiem.
Pewnie dlatego się z nią przespałeś.
Nie denerwuj mnie.
Sobie tak nagrabiłeś.
Nie przespałem się z nią.
Dobra, dobra, teraz się nie wykręcaj już.
Podobało mi się, że wszyscy tak mówią, tak?
Jasne.
Boję się, o co chodzi z tym prokuratorem. Nie spałem z Justyną, z żadną gimnazjalistką nie spałem. To była tylko głupia plotka, której nie zaprzeczyłem. Nie sądziłem, że z tego zrobi się taka afera, ale się porobiło.
Ojciec Justyny czeka na jej wychowawcę. Nie mieści mu się w głowie, że jego 14-letnia córka uprawiała seks z pełnoletnim chłopakiem.
O, dzień dobry panu. Jest taka sytuacja w pana klasie, gdzie uczy się moja córka, że sypia ona z 18-latkiem.
No przyznam, że jest to poważny problem.
Poważny problem? Ona ma 14 lat, a on ma 18. To jest patologia.
No dobrze, panie Siwek, ale pan nie może tak wpadać do szkoły i szarpać się z uczniami.
A wie pani co? Ja mam to gdzieś. Ja dzwonię na policję.
Niech pan się jeszcze powstrzyma. Porozmawiajmy z Pawłem i Justyną i dowiedzmy się, czy to w ogóle prawda.
Ale ja rozmawiałem z moją córką i ona nie zaprzeczyła, a ja jej wierzę. A z tym całym Kwapińskim to sobie porozmawia prokurator.
Justyna jest zdenerwowana obecnością ojca w szkole. Nie wie, że mężczyzna rozmawiał już z Pawłem i chce wezwać policję.
Co? Ja nic im nie nagadałam.
Twój ojciec właśnie groził mi prokuratorem. Masz odwołać wszystkie te bzdury, które o mnie nagadałaś, rozumiesz?
Ale o co ci chodzi? Ja nic im nie mówiłam.
On mnie chce wsadzić do więzienia za to, że z tobą spałem.
Ale co?
Nie wiem, czy to wymyśliłaś, ale masz to odwołać.
Jak tam
To nie jest moja dziewczyna, odwal się.
No wczoraj mówiłeś co innego, stary.
Napisz do nas z więzienia.
Spadajcie.
Ty, ale myślisz, że wartość dopierdla za jedną noc z tą Justyną?
Ale ja z nią nie spałem!
No ale stary, wczoraj mówiłeś co innego, teraz się boisz prokuratora po prostu.
Wal się, stary.
Daj im spokój, daj im spokój.
To niech nie gadają bzdur.
Nie chciej większej afery. Wczoraj mówiłeś co innego, oni tylko to powtarzają.
Ona to wymyśliła, stary. Ty nic nie wiesz, przestań gadać na ten temat. Gówno wiesz.
Uspokój się i tylko powtarzam to, co sam mówiłeś.
No daj mi spokój.
Co ja narobiłam? Nie wiedziałam, że ojciec aż tak się wkurzy. Teraz przeze mnie Paweł będzie miał kłopoty. Co ja mam teraz zrobić? Teraz cała szkoła się będzie ze mnie śmiała, że skłamałam.
Justyna jest załamana sytuacją, do jakiej doprowadziły jej kłamstwa. Nie chce, żeby Paweł miał przez nią kłopoty, ale nie potrafi też przyznać, że kłamała.
No i co teraz?
Zostaw mnie, chcę stąd uciec.
Cała szkoła mówi tylko o tobie i o Pawle.
Mój ojciec dowiedział się o tym, że z nim spałam. Ktoś do niego zadzwonił.
Naprawdę z nim spałaś? Bo jak nie, to po prostu to odkręć.
Nie drąż dobra, puść mnie.